Jak kontrakty długoterminowe BAKKT wpływają na cenę bitcoina? Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z zarabianiem oraz marketingiem w internecie, budowaniem dochodu pasywnego na rynku kryptowalut oraz na rynku Forex. A w dzisiejszym materiale będziemy rozmawiali na temat tego, co się dzieje aktualnie na Bitcoinie oraz w jaki sposób BAKKT wpływa na cenę Bitcoina. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale, interesuje Cię właśnie rynek kryptowalut, rynek Forex, budowanie dochodu pasywnego, zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji, abyś była na bieżąco z kolejnymi materiałami, z kolejnymi możliwościami, które Wam przedstawiam, z kolejnymi informacjami. A w tym materiale lecimy do analizy Bitcoina. Pokażę Wam swoje trady z zeszłego tygodnia, jak ja właśnie zobaczyłem tą manipulację, wyhaczyłem tą manipulację, zrozumiałem ją i pod nią zagrywałem, dzięki czemu trochę zarobiłem, ale o tym za moment. I powiem Wam, jak moim zdaniem BAKKT wpływa na cenę Bitcoina i jak będzie wyglądała sytuacja, jak może wyglądać sytuacja w najbliższych dniach, według oczywiście mojej analizy. Zanim przejdziemy jeszcze do materiału z tego miejsca, chciałem Wam życzyć wesołych, spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia, abyście znaleźli pod choinką Bitcoina, abyście byli uśmiechnięci, abyście byli szczęśliwi. Życzę Wam wszystkiego dobrego. No i lecimy z dzisiejszym tematem. Także lecimy z tematem. Na początek kilka słów na temat BAKKT, a potem przejdziemy sobie do wykresu. Przejdziemy sobie od początku wykresu, jak weszły kontrakty długoterminowe futures właśnie na platformie BAKKT i zobaczymy sobie na koniec aktualną sytuację, co się podziało w ostatnich dniach i właśnie to, o czym Wam mówiłem, pokażę Wam tą moją analizę, gdzie ja widziałem istotną manipulację, na której po prostu skorzystałem i również z tymi grubasami zarobiłem. Na początek kilka słów na temat samej platformy BAKKT. BAKKT wystartował 23 września. Jest to platforma, na której można zawierać transakcje, kontrakty długoterminowe i krótkoterminowe na Bitcoina i na inne kryptowaluty, ale oczywiście wiadomo, że Bitcoin jest tutaj królem i wszystko to, co się dzieje na rynku, jest w znacznym stopniu zależne od Bitcoina. Jak widzimy na indeksie CoinMarketCap BTC dominacja 68,9% nad altami. To jest mega, mega, mega ogromna dominacja. Stąd właśnie mówię o tym, że wszystko to, co się dzieje na innych kryptowalutach, w znacznym stopniu jest zależne od tego, co się dzieje na Bitcoinie. Oczywiście są takie sytuacje, że Bitcoin idzie w górę, a inne kryptowaluty idą w dół i na odwrót, kiedy Bitcoin spada, inne kryptowaluty, alty idą w górę. Kiedy jest Trend boczny albo konsolidacja, alty również wtedy zyskują. To są zmienne, jednak dominacja jest ogromna. I słuchajcie, jeżeli chodzi o kontrakty terminowe BAKKT, czym one się różnią od tych kontraktów, które były wcześniej? Przede wszystkim tym, że tutaj, aby wziąć udział w tych kontraktach, musimy wpłacić bitcoina i tego bitcoina dostajemy. A kontrakty wcześniejsze, które były, były na zasadzie nie musieliśmy mieć tego bitcoina i dostawaliśmy dolary. Więc tutaj była istotna manipulacja. Więc teraz tym grubasom, które zagrywają te kontrakty, zależy na tym, aby ten kurs rzeczywiście szedł w tym kierunku, w którym oni sobie to zakładają, ponieważ oni dostają swoje wynagrodzenie właśnie w bitcoinach. I możemy tutaj zobaczyć kilka manipulacji w ostatnich 3 miesiącach i właśnie postaram się Wam ten schemat przedstawić, to co ja zauważyłem na wykresie. Bardzo jestem ciekaw z Waszych spostrzeżeń na temat tego, co się dzieje od kiedy BAKKT wszedł w życie. Także dajcie znać w komentarzach, jak Wy to widzicie i dlaczego. Być może macie inny punkt widzenia, który również jest dobrym punktem widzenia i może on nam pomóc, czy Tobie, czy innym użytkownikom, czy innym widzom zarabiać, czy chociaż nawet mi. Także zacznijmy od 23 września, kiedy wszedł BAKKT. Mamy tutaj wykres 4-godzinny i widzimy, mamy 23 spadki. Spadki. Wszyscy spodziewali się wtedy mega, mega wzrostów. Ja mówiłem wcześniej, że mogą być spadki. I te spadki były. Oczywiście nie zagrywałem po te spadki, bo nie byłem na tyle, że tak powiem, odważny w swojej analizie, żeby pod to zagrać, ale mieliśmy spadki, więc mogliśmy wywnioskować, że grubasy zagrały pod spadki w pierwszym okresie kontraktów terminowych. No i jak widzimy, udało się, ponieważ 23, 24 października, czyli pierwszy miesiąc, zakończono na poziomie dużo niższym. Startowaliśmy z 9700, a skończyliśmy na 7500, więc 7400, 7500, więc ile? 20, 30% w dół. Ok, mieliśmy tutaj manipulację istotną. Oczywiście w międzyczasie musiały być jakieś wzrosty, kontrakty zakończone na spadkach. I widzimy, że tuż przed zakończeniem kontraktu, 2 dni wcześniej, mieliśmy mocny zjazd potwierdzający jeszcze dobitniej te spadki i zakończyliśmy je na poziomie 7400. Mamy kolejny miesiąc, październik, i widzimy mocny impuls od 25 listopada z tych spadków z 9000 wróciliśmy do poziomu 10 000. Dotknęliśmy tylko knotem tutaj tego trendu spadkowego, który jest od bardzo, bardzo dawna razem z nami, czyli od prawie pół roku, 26 czerwca, po czym zaczęliśmy spadać. No i co się stało? Tutaj zagrali sobie na wzrosty, dając ludziom nadzieję, po czym zaczęli się wyprzedawać i skończyli poniżej momentu, w którym zaczynali swoje kontrakty, więc tutaj również na tym zarobili. I ta manipulacja, na którą ja czekałem i właśnie bardzo fajnie mi się tutaj to sprawdziło. Mieliśmy mocny zjazd, zaczynamy 20 listopada, 23, 24 listopada zaczynamy nowe kontrakty. Prawdopodobnie te kontrakty są na wzrosty. Zobaczcie, że mieliśmy mocne, mocne impulsy, mocny spadek. Zrobił nam się nowy dołek, nowy stary dołek, ale nowy na aktualnym wykresie. Po czym mieliśmy mocne wybicie. Tutaj była manipulacja, gdzie mamy tą dużą świecę i tutaj rozmawialiśmy o tym, że kurs właśnie tutaj, o, w ten sposób wyrysowałem, może pójść do góry do 8000. Następnego dnia nie wyrysowałem tutaj Wam tego, ale ja to sobie dla siebie wyrysowałem, kiedy ja zagrywałem pozycję na spadki i mi się to właśnie fajnie potwierdziło. Może nie tak dokładnie, jak ja tutaj wyrysowałem, ale doszliśmy właśnie do tego poziomu, przebiliśmy te poziomy. W tym okresie ja zaczynałem swoje pozycje na spadki. Dlaczego? Ponieważ zobaczyłem pierwszą sytuację. Mamy tutaj szczyty, mamy dołki, mamy potwierdzenia, mamy wsparcie. Wsparcie dla kursu. Mocnym impulsem zostało to wybite, po czym został powrót i taka mała, chwilowa konsolidacja, mały trójkąt nam się zrobił i następny mocny impuls. Ja tutaj zagrywałem już na spadki i za chwilkę Wam to pokażę na TradingView. Tutaj miałem gdzieś TP1, tutaj miałem TP2 i odtąd od 6500 zagrałem na wzrosty. Gdzieś mniej więcej na 7200 zamknąłem swoją pozycję i pokażę Wam to. Aktualnie mam pozycję otwartą na wzrosty, zaraz Wam powiem dlaczego. Ale pokażę Wam historię. Zobaczcie, 17, pierwsze TP1 zamknęło mi się, 18 zamknęło mi się drugie TP, czyli właśnie to jest ta sytuacja. Pierwsze tutaj, mniej więcej w tych okolicach i drugie właśnie w tych okolicach mi się zamknęło. Także byłem z 1,5% Bitcoina na plusie. Dodatkowo później zagrałem tutaj na wzrosty i właśnie w tych okolicach zamknęła się moja pozycja, po czym wystrzeliło w górę. I co zrobiłem wczoraj? Co zrobiłem wczoraj? Zobaczcie, jest na minusie. Dzisiejsza pozycja w zasadzie, bo dzisiaj mi się zamknęła. Wieczorem zagrałem na spadki. Obstawiałem, że jednak zejdziemy jeszcze niżej do tego właśnie poziomu, gdzie mam tutaj niebieską strzałkę. Według strategii, której się uczę na rynku Forex. Przełożyłem ją sobie tutaj i będą wzrosty. Nie wykluczam jeszcze tego, że możemy zobaczyć te spadki i dopiero potem kolejne wzrosty. Jednak raczej to nie nastąpi w dniu dzisiejszym i w dniu jutrzejszym, chociaż jest oczywiście taka możliwość. Wykres aktualny pokazuje nam to, że jesteśmy po pierwszej fali wzrostowej i jesteśmy w korekcie.
Ok, tutaj się zaczął pierwszy impuls, jesteśmy w korekcie. Przybiliśmy również mocnym impulsem tą średnią kroczącą, wykładniczą średnią kroczącą, dwusetkę, EMA 200, czyli jest to średnia podążająca za kursem, składająca się z 200 ostatnich świeczek, w zależności od interwału. W tym momencie jest to interwał 4-godzinny, więc jest ona średnią kroczącą z interwału 4-godzinnemu. I widzimy, że właśnie na interwale 4-godzinnym mocno ją przebiliśmy. Możemy zejść do tego poziomu 7400 i ją przetestować. I zobaczcie, że tutaj mamy też wsparcie na 7400. Mało tego, jeżeli rozrysujemy sobie Fibonacciego, to zobaczymy, że również mamy tutaj okolice 50% FIBO, 61% FIBO, więc są to okolice takiego właśnie najczęściej odbijających się punktów w momencie, w którym jest korekta, czyli wygląda to w ten sposób, że lecimy do góry, mamy impuls, każdy impuls ma korektę, właśnie okolice 61, 75 FIBO i mamy drugi impuls wzrostowy, potem znowu mamy korektę i kolejny impuls. I właśnie jak to będzie wyglądało w najbliższych dniach, ja teraz zagrałem sobie na wzrosty, ponieważ uważam, że możemy właśnie pójść w górę jeszcze dzisiaj, skoro mamy tutaj pierwszy impuls, pierwszą falę, powinniśmy za chwilkę w najbliższych godzinach mieć drugą, no i jutro trzecią, a potem zaczną się nowe kontrakty i nowe obstawiania. W którym kierunku pójdziemy? Oczywiście tego nie wiemy, co grubasy tam sobie powymyślają i w jaki sposób będą to zagrywać. Dla mnie istotnym punktem do tego, że będziemy szli w górę, było wybicie tych stop lossów tutaj, czyli tego ostatniego dołka na poziomie 6600 i widzimy, że tym knotem zostało to wybite. Ludzie tutaj mieli stop lossy powystawiane tuż pod knotem, czyli tuż pod tym wsparciem, po czym od razu poszli mocno, mocno w górę o około 10%. Mieliśmy małą korektę, konsolidację przez 2 dni i cyk w górę. Mimo tego, że mam teraz otwartą pozycję na wzrosty, w tym momencie otwierałem dosyć niedawno, to jednak nie zdziwiłbym się, jeżeli zrobiliby nam psikusa i jednak zeszli niżej, ale wtedy musieliby zejść przynajmniej poniżej tych poziomów, ponieważ wtedy by obstawiali na spadki, tak? Czyli musieliby zejść właśnie na przykład w te okolice po to, aby na tym zarobić i dopiero później mielibyśmy kolejne wzrosty. Zobaczymy, jak to się zakończy, w którym momencie zakończy się dzisiejszy dzień, w którym momencie zakończą się kontrakty. Wtedy będziemy widzieli, w jaki sposób oni sobie to zagrali, czy na wzrosty, czy na spadki. Być może będzie to oznaka właśnie teraz już wzrostów. Mieliśmy teraz 3 razy zagrywali na spadki, na spadki, na spadki, na spadki. Być może teraz będzie na wzrosty.
Spróbujmy to sobie rozrysować, abyśmy mieli odniesienie do następnej analizy, która będzie za tydzień. Obstawiałbym w ten sposób, chociaż nie wiem, czy dojedziemy aż tak wysoko. W sumie nie jest to aż tak wysoko. Możemy przetestować te poziomy, możemy przetestować jeszcze przed końcem tego roku właśnie tą linię trendu spadkowego i potem zostaną podjęte jakieś poważniejsze decyzje przez grubasów, jak to ma wyglądać. Ma to sens, ale również mam z tyłu głowy tutaj możliwość tych spadków do kolejnego poziomu. Jeżeli by to zrobili, jeżeli by spadli dzisiaj i zamknęłyby się te kontrakty poniżej tych dołków, to myślę, że będziemy jeszcze zjeżdżać. Wszystko zależy od tego, w którym momencie zamkną się dzisiejsze kontrakty futures z zeszłego miesiąca. I pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, co się wydarzyło. 27 listopada mieliśmy informację, że został pobity nowy rekord, w którym wolumen na kontrakty długoterminowe osiągnął 5600 bitcoinów w ciągu jednego dnia. I co się stało na wykresie? Oczywiście również mieliśmy wtedy po tej informacji mega, mega wzrosty. Zobaczcie, z tego poziomu rano cyk, mieliśmy mega wzrosty, po czym spadki. No i teraz pytanie, w którym kierunku oni zagrywali. Jeżeli zagrywali na tym samym poziomie, co pierwsze kontrakty w listopadzie, no to możemy tutaj myśleć, że naprawdę powinny być wzrosty minimum na ten powyżej tego poziomu, więc powinniśmy sobie pójść na przykład jeszcze do 7800. 7800 mamy ostatni szczyt, więc mamy tutaj najbliższy opór. Jeżeli go przebijemy, no to lecimy tutaj właśnie w kierunku 8400. Dajcie znać w komentarzach, jak wy to widzicie, w którym kierunku zmierzamy, jaka cena według Was będzie na koniec tego roku.
I'm blue, da ba dee da ba die, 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 da ba dee da ba die. I'm blue, da ba dee da ba die, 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 da ba dee da ba die.